Cześć YouTube. Dzisiaj 5:30, niedziela, zaczynamy moim treningiem. Chciałbym Was trochę lepiej poznać, chciałbym, żebyście Wy mnie troszeczkę lepiej poznali, poznali to, jak trenuję, jaki mam na to vibe, jakie mam na to, powiedzmy, metody i narzędzia. Zaczniemy sobie dzisiaj treningiem mieszanym, w którym mieszam dynamikę dla góry ciała, trochę siły maksymalnej dla dołu ciała i hipertrofię, która będzie celowana, czyli budowanie masy mięśniowej pod te elementy, które będą występowały w pierwszych dwóch ćwiczeniach. Ale Wam dokładnie wszystko powiem krok po kroku. Postaram się za bardzo nie zanudzać metodykami treningowymi, tylko pokażę Wam mniej więcej, jak trenuję. Jeżeli będziecie zainteresowani metodyką, napiszcie w komentarzu, zrobimy fajny pod to jakiś film. A dzisiaj będzie czysta praca i troszkę informacji trenerskich. Agresywnie, mocno góra. Dawaj, dobrze, elegancko, luz, wystarczy, wystarczy. Pierwsze ćwiczenie to, od czego bardzo lubię zacząć w ogóle cały dzień treningowy, to jest zawsze jakaś wersja ćwiczeń dynamicznych. Przekładają mi się one pod sporty walki, trenuję boks, aktualnie troszeczkę mniej, ale zawsze lubię mieć ten dynamiczny zryw, który mi się przełoży później, powiedzmy, pod pracę mojej ręki podczas właśnie gdzieś tam pracy na boksie. Zaczynam sobie od ćwiczeń typu landmine. Bardzo je doceniam, ponieważ po pierwsze wymagają o wiele mniej mobilności niż ćwiczenia typu olimpijskiego, a generują tak samo dużo dynamiki, nie? Więc pracujemy sobie mocno nad rotacją, która przełoży mi się na boksie. Pierwsza seria rozgrzewkowa. Teraz tak, ogólnie w ćwiczeniach typu dynamicznego, czyli tak zwany dynamic effort można to nazwać, jeżeli ktoś jest zainteresowany metodyką treningu sprzężonego albo kojarzy mniej więcej, a jeżeli nie, no to po prostu ćwiczeniami dynamicznymi. Pracujemy na takim zakresie obciążenia, które umożliwia mi wykonanie dynamicznego ruchu, nie? Czyli tutaj celem w tym ćwiczeniu nie będzie dołożenie jak największego ciężaru, ale takiego, z którym jestem w stanie wykonać ruch szybko i eksplozywnie. Powtórzeń jest mniej, 3 do 5, każdy w szybkim tempie, dłuższa przerwa, znowu szybkie tempo i przerwa. Teraz przechodzę do drugiego ćwiczenia w hierarchii, czyli w kolejności, do martwego ciągu, ćwiczenia bardziej siłowego. Tutaj oczywiście też chcę być w miarę świeży, ten układ nerwowy musi być świeży, ale kolejność jest taka. Ćwiczenie dynamiczne, które wymaga ode mnie najwięcej koncentracji, najwięcej zrywu, najwięcej energii. Potem siła maksymalna, W tym wypadku dzisiaj martwy ciąg, a potem dobijam sobie ćwiczeniami akcesoryjnymi, które są ukierunkowane bezpośrednio pod te partie, które mają mi pomóc w tych dwóch głównych ćwiczeniach. I zaczniemy dzisiaj 4 do 5 serii roboczych po 3 powtórzenia. Taka będzie na dzisiaj praca. Z podstaw, nad którymi będę pracował, chodzi mi tutaj wyłącznie o to, aby pracować mocniej przywodzicielem, mocno pośladkowym, stopy w miarę szeroko. Tutaj ustawienie jest oczywiście indywidualne, w zależności od tego, jakie macie zakresy w biodrze. Żeby tego nie przedłużać, przechodzę do tej pozycji, rozpycham ładnie nogi, ręka, ręka, klata piersiowa do przodu. Teraz pcham nogę mocno w ziemię, robię wstępne napięcie, klata w górę, wdech, wyciągam sztangę i pracuję mocno biodrem. Od połowy ruchu tak naprawdę to jest już to hip thrust, nie? Czyli do kolana i bioderko.
Ten martwy sumo działa inaczej niż zwykły martwy, czy on jest bezpieczniejszy?
Wiesz co? On po prostu inaczej składa ciężar. Po pierwsze pracujesz w nim bardziej nad pośladkiem i nad przywodzicielem, co u większości zawodników sportu walki jest bardzo zaniedbane. A po drugie jest troszeczkę właśnie tutaj inna dźwignia, więc pracujemy bardziej z nogi, nie z samych pleców. I tak naprawdę, jeżeli trenujemy sobie sporty uderzane, gdzie ta noga musi być silna, do tego musi być stabilna, czyli żeby ta pozycja ładnie była siedzieć, żeby mógł ładnie siedzieć nisko na nogach, robić sobie ładne rotacje, ale też nie tylko w sportach uderzonych, ogólnie powiedzmy w takim szeroko pojętym atletyzmie, czyli jeżeli chcemy mieć fajną sylwetkę, ale do tego też zdrową, to te mięśnie właśnie, które odpowiadają za przywodzenie, za pośladek, tu są bardzo dobrze angażowane i według mnie jest to ćwiczenie, które w większości przypadków jest się do niego łatwiej ustawić i bezpiecznie też wykonać, nie? Ale jeżeli, oczywiście nie jest tak, że to jest dobra tylko i wyłącznie wersja, klasyk też jest dobry, kwestia pod co, my chcemy zaangażować bardziej przywodziciel i pośladek, tu konkretnie pod sporty walki, więc używamy tego. Ogólnie w sumo i w martwych ciągach na razie staram się pracować bez pasa. Chcę maksymalnie pracować nad mięśniami stabilizującymi. Oczywiście w pasie one są również bardzo dobrze zaangażowane, czasami nawet jeżeli nie lepiej, ale dopóki nie operuję na jakichś dużych ciężarach, nie podchodzę pod jakieś maksy, to uważam, że nie jest mi to jakoś bardzo mocno potrzebne, więc korzystam tylko i wyłącznie z silnego korpusu, nad tym pracuję. Używam też pasków, nie chcę, żeby mnie chwyt ograniczał. Podchodzę teraz pod jedno powtórzenie. Ostatnia seria rozgrzewkowa, około 90% ciężaru serii docelowych. Robimy robotę, nie ma co gadać. Bartek tutaj nie będzie siedział cały dzień przecież z nami. Chciałby śniadanie zjeść jakieś dobre, kawę wypić w końcu. Więcej koncentracji, panie Stelmaszczyk. Mniej pajacowania. Dobra. Dobra. I wchodzimy na serię roboczą.
Zrobione. Nie najlepiej, nie najgorzej, ale do przodu. 5 serii za mną. Minuta przerwy, wchodzimy w ćwiczenia akcesoryjne. Dzisiaj to będzie wyciskanie sztangielek nad głowę, które ma mi się przełożyć pod dynamiczniejszy później wyrzut łapy w ćwiczeniu numer 1. 2 będzie ściąganie drążka w chwycie szerokim do klatki piersiowej. To jest ćwiczenie, które sobie teraz wdrożyłem na chwilkę, ponieważ za jakiś czas chcę wrócić do podciągania drążku. Miałem lekkie stany zapalne w łokciu, więc żeby troszkę ten chwyt odpoczął, popracuję sobie na drążku i następnie zakończymy to izometrią na mięśnie między łopatkami, które pozwolą mi trzymać bardzo fajną pozycję w martwym ciągu przede wszystkim oraz oprócz tego pozwolą mi również na to, aby moje barki podczas treningu bokserskiego tak mocno nie ucierpiały i nie wchodziły mi w nadmierną protrakcję. Na razie seria rozgrzewkowa, poczuć fajnie ciężar. 2, 3. Staram się pracować zawsze w pełnym zakresie ruchu. On mi się za chwilkę poprawi. Jak robicie dynamikę, ćwiczenia dynamiczne ma być szybko, ciało ma być z lekkiego napięcia, luz, zerwanie. Ta ma być szybko, dynamicznie, nie musi być ładnie. Robimy siłę maksymalną, też nie musi być ładnie, ma być ciężko i ma być bezpiecznie. To jest najważniejsze. Tam nie chodzi o to, aby było ładnie, przynajmniej oczywiście z mojej perspektywy, z perspektywy tego, z czym ja pracuję, nie? Ale żeby tutaj się nie wybierać. Chodzi bardziej mi o to, że jeżeli mamy podział treningu na takie aspekty, to dynamika, zryw, nie elegancko, ale szybko, siła maksymalna, troszkę bardziej elegancko, zwrócić uwagę na dobrą technikę, bezpieczną technikę i po prostu dużo dźwigać, budowanie mięśnia, skupić się na tym, jaki mięsień ma pracować. Tu nie chodzi o to, aby teraz zrywać, strasznie się z nim szarpać, ma być ciężko, ale fokus ma być i target na pracujący mięsień. I robimy serię łączoną. To będzie łączone z ściąganiem drążka. Tak jak powiedziałem, chcę troszkę odciążyć stany zapalne w łokciu. W tym chwycie tego nie czuję. Popracuję sobie 4-6 tygodni. Oprócz tego też dorzuciłem ćwiczenia rozciągające właśnie pod triceps, żeby trochę ten stan zapalny zmniejszyć. Powinno być lepiej i potem sobie mogę spokojnie wrócić już do podciągania. A przy okazji popracuję tak czy siak mięśniami, które docelowo przełożą mi się później na podciąganie.
Więc zauważcie, że trening nie musi być ograniczony tylko do albo ciężkiego dźwigania, albo szybkiego dźwigania, albo do samej budowy mięśni. Oczywiście, robiąc tylko jedną rzecz, będziecie w niej lepsi, ale łącząc ich parę, też możecie zrobić fajne efekty i cieszyć się treningiem trochę z innej perspektywy, z takiej, której przynajmniej ja pracuję z moimi podopiecznymi. Moim celem jest stworzyć ludzi, którzy są przygotowani kondycyjnie, którzy są atletyczni, którzy umią pracować z własnym umysłem. To też jest bardzo ważne i bardzo istotne. I w momencie, gdyby chcieli wejść w jakiś sport, to mają bardzo dobrą podstawę, aby pracować sobie w danym sporcie i wejść w niego z marszu. Bo tak naprawdę czym większe przygotowanie fizyczne, to podstawowe, tym łatwiej później wejść w specjalizację sportową. I to są rzeczy, które często ludziom brakuje, nie? Czyli nie było treningu, nie było kondycji, nie ma podstawy, a chcą wejść w mocną specjalizację, są problemy, są urazy i tak dalej. A jeżeli trenujemy sobie bardziej tak ogólnie, dbamy o wszystkie parametry motoryczne, o te cechy, to wtedy o wiele łatwiej jest sobie też wejść w różnego rodzaju trening i szybciej się nim cieszyć, mieć z niego też lepsze efekty. Gitara. Będzie. Tutaj finish. Przejdziemy na zerchery, ostatnie ćwiczenie akcesoryjne i na tym sfiniszujemy cały dzisiejszy trening. Moi drodzy, ostatnie ćwiczenie, Zercher Hold. Żeby znowu za dużo nie gadać, bo ja się lubię rozgadać, po prostu pokażę Wam, jak to zrobić. Pracujemy sobie izometrycznie, czyli będzie to robota robiona na czas. 30 sekund, ja ustawiam 35 na zegarku, bo zanim się ustawię w ćwiczeniu, minie mi 5 sekund. Łapa, mocny chwyt, mocny chwyt, wyprost i trzymam.
No, tak to wygląda. Wygląda prosto. Jak zrobicie to ciężko, czyli dacie duży ciężar, to prosto nie będzie. O co chodzi jeszcze maksymalnie? Pcham łokcie maksymalnie na siebie, maksymalnie dopinam tutaj z tyłu, oczywiście sztanga nie przeszkadza, ale intencja ruchu jest jak najmocniej. Noga w pełni wyprostowana, dupa spięta, brzuch napięty, barki ściągnięte do mnie, żebra lekko ściągnięte i trzymam na czas duży ciężar w pełni izometrycznej pozycji. Tak to powinno wyglądać. Moi drodzy, dzięki Wam dzisiaj za obecność. To był mój cały trening. Jeden z trzech, który robię siłowe. Myślę, że z Bartkiem nagramy na pewno 3 treningi, żebyście zobaczyli, jak wygląda moje dokładnie programowanie treningowe w praktyce. Jeżeli jesteście zainteresowani jakimś kontaktem ze mną, gdzieś tutaj wrzucimy Instagram. Myślę, że będzie to już fajnie zrobione. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach. Do usłyszenia i do następnego. Pozdro!